Siemanko wszystkim. Troszeczkę mnie było, ale praca i hodowla to robi swoje. A dzisiaj mamy tak. Taką mam paczkę do rozpakowania. Co tutaj są prawdziwe dla mnie nowości, czyli trzy gatunki nowego ptasznika i polecam też wykonawcę, pomysłodawcę zarazem. Inaczej pan ptasznik. Bardzo dobre wykonanie, fajny wykrój, aż się miło patrzy. To akurat mam Poecilotherię rufilatę. Idealnie na miarę, wszystko tak jak pasuje. Jak to się mówi, bierzemy się za otwieranie. No, to jedziemy z tym koksem. Czasem otwierać, bo sam jestem ciekaw, jak ona w środku wygląda. Ciekawe zapakowane. No nie jestem do końca to aż tak zbytnio uradowany, że to tak jest zapakowane, ale o, już widzę od razu styrobox. Szybkie rozpakowywanie. To odkładamy na wierzch. Czas otwiera to, co najważniejsze. O, sreberko. Dawno nie miałem waty. Zobaczymy, co tu mamy. 2, 3, 4, 5, 6. O. Super, wszystko żyje. No, podziwiam za to pakowanie.
Nic dodać, nic ująć. Tutaj też. No to więc zaczynamy. Co tu my tu mamy na pierwsze? Pierwszy osobnik, jaki jest, bo tego jeszcze u siebie nie miałem, to jest Cyriocosmus ritae. Jest maluszek. To jest jedna sztuka. Następny osobnik to też jest Cyriocosmus ritae. To już mamy dwie sztuki. A tutaj mamy coś ciekawego, coś, o co długo też szukałem. Tutaj mamy Holegius Jorn He Ylazoni. Ciężko mi się to wymawia. Dla mnie to jest Expalawan. Bardzo fajny gatunek. I wszystko żyje. Tutaj następna sztuka. Ciężko mam ten gatunek wymówić, powiem wam, bo to pierwszy raz z tym styczność mam. Jak widać, wszystko ładnie żywe. Tutaj mam coś w gratisie, coś co ja chciałem, bo tego nie mam u siebie. Tutaj jest dokładnie Cyriocosmus giganteus. Super. I teraz to co mam w kliszówkach, to co najbardziej ciekawe. Tu jest dokładnie Hamorikon Oi Pa U Pa O Q A. Oi Pa O Q A. To tak się mniej więcej chyba się wymawia. Tak wygląda ten osobnik. Bardzo ciekawe. Coś podobne do Lin Hotele. To jest jedna sztuka. Tutaj mamy to samo, też drugą sztukę. Hamorikon Oi Oj, Apokua. Normalnie połamać sobie język można, ale wszystko żyje. Jeszcze o dziwo pełen szacun. Te osobniki bardzo fajnie pajęczynują. Jak to się mówi, trzeba im zaaranżować nowe domki. No i teraz tak. Pierwsze domki mam już przygotowane. Standardowe kliszówki. I zaczynamy od Cyriocosmusa Rita. Bardzo fajny gatunek, polecam dla osób początkujących. Zamieszkujący tereny Brazylii. Tak wygląda maluszek. Cyriocosmus ritae. Jest pierwsza sztuka. Teraz biorę się za drugą. Też żyje. Jest maluszek. Akurat na temat Ritae to chyba mi się udało, bo najwidoczniej mieli tam u siebie akurat chyba ostatnie dwie sztuki. Czyli jak znalazł. Trzecia kliszówka. To co w gratisie chciałem. I to mam. Też z podrodzaju Cyriocosmus. Ostatniego czasu zacząłem polować na Cyriocosmusy. Cyriocosmus giganteus. Tego osobnika dostałem w gratisie. O, powiem wam, że to takie małe nie jest. No panie.
O, cio, uciekinier się zrobił. Uciekiniera mam małego. Został schwytany. Powiem wam szczerze, dawno mi nic nie uciekało. Jest maluszek. Cyriocosmus giganteus. To jest polecam dla osób początkujących. No to już mam 3 sztuki przełożone. To mogę odłożyć. I teraz co następnego przekładamy? Prolegius ex Palawan. To jest dawne nazwisko Palawan. Odmiana Blue, czyli te większe osobniki będą całe niebiesciutkie. To mnie to bardzo ciekawi. Szukałem informacji na ten temat, ale praktycznie no nic mi się nie udało znaleźć. Ciekawy gatunek do obserwacji będzie. Jakby co, pojemnik sobie asekuracyjny też sobie uszykowałem, bo nie wiem, jak to się będzie zachowywało. Nie znam tego temperamentu. Nie wiem, co to będzie robiło. Aha, dobra. No powiem wam, wyleciał jak z procy. Tego bym się nie spodziewał. Tak wygląda ten osobnik. No powiem wam, że z tego co widzę, to już będzie bardzo szybko. I co? Do domu. O. I osobnik jest tutaj. Miłe zaskoczenie.
Jeden osobnik już w kliszówce. Teraz drugi. Następny Prolegius ex Palawan. Bo tą pierwszą nazwę aktualną to powiem wam, jest masakrycznie, żeby wymówić. To wolę dawne nazewnictwo. I też coś czuję, że zaraz będzie biegane. O, cicho, tutaj jest spokojnie. No, zobaczymy teraz, co się stanie. O, ten osobnik bardziej spokojniejszy. Jest maluszek. Nie jest tak rozbiegany jak tamten. I teraz idziemy na ostatnie dwa. Z racji z tego, że wiem, co robią hamorikony, tak zwane. Oj Pakuea. Bardzo podobny do Olin Hotele. Czyli ja sobie zrobię to tak. To na pewno będzie szybkie. No chodź. No już wiem, że to się spinać nie umie. No już wam tego osobnika pokażę. No już patrzy.
Tak wygląda ten osobnik. Pomiędzy stadium L2 a L3. Z tego, co mi się dało odczytać, to te osobniki rosną większe, bogato pajęczynują. Długie kędziołki pszenne mają. Już jako maluch już coś zaczyna tutaj mi robić. Czyli taki pojemnik jest dla L2 idealny. Kwestia paru dni to już tutaj świata nie będę na życie widział. Dorosłe osobniki, z tego co mi się udało wyczytać, to rosną od 13 do 15 cm wzrostowem odnoży. Czyli powiem Wam, będzie bardzo interesująco. Niech się napije. Jeden osobnik już jest. Bo ja wiem, że doskonale sobie to da radę. I teraz ostatni Hamorikon Oi Pakuea. Nie jest osobnik. Te osobniki, tak jak samo jak w hotelu, nie potrafią się po ściankach spinać. O. Jest już następny malec wypuszczony. Tak on wygląda. Wszystko ładnie żywe przyszło. Rozbiegane. Nic dodać, nic ująć.
No, na tym trzeba już zakończyć. No i teraz tak, zakończenie bardzo fajne, dość ciekawe. Dwa uciekiniery, które jedna po dłoni chodziła, jedna po stoliku, ale wszystko na spokojnie się ogarnęło. Wszystko dla mnie to jest totalna nowinka. Dwa gatunki Cyriocosmusa. Prolegius SP Palawan, bo taka była Palawan, to była jego chyba dawna nazwa, teraz już się inaczej to nazwa, ale ciężko mi to w ogóle wymówić, muszę się z tą nazwą oswoić. Cyriocosmus iritae, bardzo fajne gatunki. Cyriocosmus giganteus, też bardzo fajne. Ex Palawan, jak to było widać na dłoniach, bardzo szybkie, bardzo rozbiegane. Wszystko żyje, Hamorikony żyją, Oipakuei. Już gdzieś się schowały, bo już ich nie widzę. Zobaczymy, co będzie jutro i pojutrze. Jakby co, przede wszystkim pozdrawiam Spider Shop cały za tą paczkę. Wszystko ładnie, pięknie zaczy, no pełen podziw za pakowanie. Nie spodziewałem się, że w takim małym kartonie przyjdzie i wszystko żyje. Pełen podziw i szacun za to. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Jak jakieś byście mieli pytania, to też piszcie, bo będę patrzył też odpowiadać na wszystkie pytania na bieżąco, jakie mogą wpaść. Jak to się mówi, do następnego razu. Hej!